Siema. Czy głoszę Ewangelię sukcesu? I czasem jestem pytana w komentarzach i postanowiłam odpowiedzieć na to pytanie. Bowiem, moi drodzy, jest tylko jedna Ewangelia, więc nie jest ona zależna od naszych jakby nakładek bądź filtrów, jakie na nią nałożymy. Ewangelia jest jedna. Ale gdybym miała już pójść w tą stronę, Biblia często mówi błogosławieństwo, przekleństwo, życie, śmierć, choroba, zdrowie. Jest tego bardzo dużo, takich właśnie dwubiegunowych określeń. Więc biorąc pod uwagę, co zrobił dla nas Jezus i to, że przeciwieństwem sukcesu jest porażka, więc gdybym miała się opowiedzieć po którejś z tych stron, to na pewno wybrałabym Ewangelię sukcesu. I teraz jak ktoś ma jakąkolwiek tam wiedzę biblijną i kuma i łączy kropki, to wie, że oprócz tego, że mamy pewność zbawienia w Jezusie Chrystusie, to tu na ziemi mamy ogrom błogosławieństw i możliwości, jaką daje nam wiara w Jezusa Chrystusa. Nie jest to nudne, nie jest to sztywne, nie jest to jakiekolwiek, tak jak nam się wydaje, że trzeba iść wytrzymać i to jakoś znieść. Nie, Bóg jest bardzo rozrywkowy, ma świetne poczucie humoru, spełnia marzenia i naprawdę daje nieskończoną radość. Nieskończoną radość. Jak ktoś mnie zna trochę dłużej i jest na tym kanale, to wie, o co chodzi trochę głębiej. Jeżeli jeszcze mnie nie obserwujesz, to chyba jest najwyższa pora. I moi drodzy, do czego zmierzam dalej? Jezus, ktoś mi powie, że tak, jak Jezus umierał, Jezus cierpiał. No właśnie, Jezus cierpiał po to, żebyśmy my nie musieli. Dlatego w Ewangelii, jaką nam dał, jest uzdrowienie z wszelkich chorób. To jest pierwsza rzecz. Jest błogosławieństwo Abrahamowe i ten, kto zna Stare Przymierze, Stary Testament, wie, że te błogosławieństwa wcale nie były duchowe. One były stricte bardzo finansowo-materialne, a my dostaliśmy coś jeszcze lepszego, bo oprócz tego, że jest zdrowie, miłość, relacje, taka pełnia, bym powiedziała pełnia, to jeszcze do tego jest bonus, utożsamienie z Jezusem Chrystusem. To jest trochę wyższa półka, wyższy level, ale i mało osób niestety tam zagląda, ale tak jest. I jeżeli z tego nie korzystamy, to jest nasza wina, nasz błąd, że my z tego nie korzystamy. Jeśli jeszcze nie otrzymałeś ode mnie tej książki, to nie jest moja książka, to jest książka Tila Osborna, To co w życiu najlepsze. I ja za pozwoleniem jego córki, bo sam autor jest już w wyższym wymiarze, Mam pozwolenie, żeby się dzielić. Ta książka jest niedostępna w Polsce oprócz jednego miejsca. Sklep absolutnie fantastycznie, gdzie można kupić tylko kopię. I ta książka Wam wszystko w głowie ułoży, naprawdę. Jeżeli chcecie ją otrzymać, napisz adres e-mail swój w prywatnej wiadomości. Nie pisz tam cześć, chcę książkę, po prostu będę wiedziała, o co Ci chodzi. Potem dopiero dajcie mi tak, żebym nie musiała tego kopiowywać, wycinać i tak dalej, i tak dalej. Kopiowywać? Kopiować, sorry. Jest wcześnie. I <laughs> może nie aż tak bardzo. I teraz do czego zmierzam? Nie ma czegoś takiego jak Ewangelia porażki. Jeżeli ktoś mi tu wyciąga, że tak, ale za czasów apostołów były prześladowania i było to wszystko. Jasne, oczywiście zgadzam się. Natomiast odnośmy się do teraz. Teraz prześladowań, jak ktoś mówi, że w Polsce chrześcijanin ma prześladowania, to nie wiem, w jakiej sferze życia przebywa, gdzie się kręci i co robi, żeby był prześladowany, bo ja tego prześladowania w ogóle nie dostrzegam, a to, że się ktoś ze mnie pośmieje i coś tam skomentuje, to ludzie, no to jedźcie do Chin, jedźcie do Korei, zobaczcie, co to znaczy prześladowanie, a nie będziecie mówić, że w Polsce są prześladowania chrześcijan. Nie, nie ma. Nie, nie ma. Jak masz dobrze poukładane w głowie, jak masz wysokie poczucie własnej wartości, to to, że się ktoś z ciebie wyśmieje, to po prostu będzie cię bawić. I tyle. Więc co chcę jeszcze powiedzieć, że nie patrzymy na wszystko przez pryzmat tego, co jest zapisane w listach. Były to czasy, gdzie chrześcijaństwo się szerzyło, były wobec tego duże sprzeciwy, łącznie z torturami i zabijaniem. Teraz już mamy na tyle swobodę, że każdy sobie może wierzyć w to, co chce. I jeżeli nie jest jakimś odpałowcem, który tam kogoś bije po głowie Biblią, to nikt mu nie będzie w nic ingerował. Po prostu chcesz wierzyć, to wierz, tak? Tylko nie bądź wobec ludzi napastliwy, uciążliwy, bo to nie o to chodzi, tak? To w ogóle nie o to chodzi. Jezus nigdy nie był wobec nikogo napastliwy, nie narzucał się, nie próbował nikogo zmienić na siłę. On swoją miłującą dobrocią i byśmy powiedzieli tą taką boską energią, częstotliwością, dla tych, którzy wierzą w New Age, żeby było im łatwiej zrozumieć, on docierał do ludzi, a nie tym, że na siłę kogoś tam zmuszał, skłaniał i cokolwiek, tak? Zresztą w ogóle nic z przymusu nie ma żadnej wartości, więc jaki sens miałaby mieć taka wiara? Tak jak było to szerzenie chrześcijaństwa poprzez wymordowywanie innych jakichś tam ludów, plemion. Przecież to się w ogóle nie trzyma kupy. Miłość, Bogu chodzi o miłość, Bogu chodzi o relację. Jaką może mieć relację ktoś, kto jest doprowadzony do kogoś siłą? To jest bez sensu absolutnie, całkowicie, całkowita bzdura. I idziemy sobie dalej. <clears throat> Jeżeli ten Bóg nas kocha, i dzięki Jezusowi dał nam dostęp do wszelkiego dobra, to ja nie rozumiem, czym się kierują ci, którzy takie rzeczy głoszą, że tu na ziemi masz cierpieć po to, żeby tam było fajnie. To się nie spina, zupełnie się nie spina. Ja nie mówię, że zawsze będzie idealnie łatwo. Czasami będzie droga wiary do pokonania, ale na tej drodze nie jesteś sam, nie jesteś sama, idziesz z Duchem Świętym, wszystko jest pod kontrolą, pod Jego kontrolą. My sobie siedzimy, robimy, co mamy zrobić, ale jednocześnie mamy luz, bo wiemy, że będzie wynik pozytywny. Więc nie ma potrzeby, żeby się w ogóle spinać, myśleć, dręczyć, zamartwiać. To jest zupełnie niepotrzebne. Jak rozumiesz, czym jest błogosławieństwo, jak rozumiesz, co zrobił Jezus, jak rozumiesz, jak można żyć jako chrześcijanin radośnie, wcale nie trzeba rezygnować ze wszystkiego. Tak jak niektórzy religijni wariaci próbują wmówić, że nie wiem, będąc chrześcijaninem, jedyne co masz dozwolone, to siedzieć, czytać Biblię i się modlić. To jest też bzdura. Jezus wcale tak nie żył. Łaził po imprezach, łaził po ludziach, spotykał się z ludźmi, miał normalne relacje i wcale nie był jakimś oderwanym od rzeczywistości dziwakiem. Podejrzewam, że szatę też miał fajną, skoro oni o tą szatę rzucali losy, więc to nie było jakieś tam byle co. Więc wcale nie oznacza to, że jak jesteś chrześcijaninem, masz zrezygnować ze wszystkiego, co cieszy twoje serce. I mało tego, powiem ci, że jeżeli masz marzenia, to te marzenia nie wzięły się tak naprawdę z ciebie, one się wzięły z Boga. Jeżeli masz coś od zawsze takiego uporczywego, co cię po prostu aż skręca, że ty to musisz mieć, ty to chcesz w tym uczestniczyć, ty chcesz tego doświadczyć, tak? To znaczy, że to marzenie włożył ci w serce Bóg. I twoją powinnością na ziemi jest to wypełnić, tak? Jest to marzenie, nie chcę powiedzieć zamanifestować, ale dobra, z braku lepszego słowa niech będzie. <clears throat> Więc nie mówcie mi, że Bogu jest miła jakakolwiek nasze cierpienie, że Bogu jest miła w ogóle choroby, bieda, samotność, to wszystko pochodzi od złego, to wszystko pochodzi od szatana. Więc jakim cudem kochający tato mógłby chcieć, abyś ty cierpiała, cierpiał tu na ziemi, to w ogóle się naprawdę nie spina. Nie ma tu sensu. Czasem oczywiście są w naszym życiu niewygody i te niewygody są nam dane po to, żeby nas doprowadzić do miejsca, w którym powinniśmy być. Tak? Jestem uczciwa, więc muszę wam o tym powiedzieć uczciwie, lojalnie, że czasem takie rzeczy są, ale nawet jeżeli weźmiesz pod uwagę taką chwilową jakby niedogodność, <clears throat> To zaczniesz dostrzegać, że tak naprawdę wszystko prowadzi nas do spełnienia, wszystko prowadzi nas do szczęścia i wszystko sprowadza nas do dobra. Nawet jeśli chwilowo twoja droga tego nie pokazuje, to musisz wierzyć, że koniec końców z Bogiem dotrzesz do spełnienia marzeń, które dał ci do serca. I to daje ci pokój, radość i po prostu fantastyczną zabawę.